Tylko znowu patrzcie na to, żeby w plecy nie było
Czegoś... No.
tych perków tam.
<laughs> Oj, tam raz tylko było.
Tylko wiesz.
<laughs>
<laughs>
A możemy się wrócić? Pokazuje, że możemy jakby.
Jak?
No nie, nie możemy.
A nie, to tylko pokazuje, że zrobione.
Nie, nie wrócisz, no. O, tylko dwa. To te drugie lepiej kupić, nie?
Cost of receiving an extra... No tak, tego pierwszego nie, bo to jest właśnie takie wtedy byliśmy.
No, to samo, co ja wtedy wziąłem.
Mhm. Ty brać coś takiego, że jak zabije elita melem, to następny, jaki zabije przeciwnika, wybucha? Ja nie wiem, czy to będzie nas obrażenia dawało.
Cholera wie. Mam takie coś, że jak stoję w miejscu, to 30% mniej obrażeń.
Uuu, to jest mocna rzecz.
Nice. Ej, to co, brać to czy nie?
Nie wiem, można sprawdzić.
Gdzież?
Egzotyk. No nie wiem, czy was nie będzie to, wiesz.
No pewnie będzie, skoro wszystkie bronie ranią.
Bo jak zabije elita melem, to następny przeciwnik, jego zabije, eksploduje.
Wybucha.
Mhm.
A ja pamiętam, miałem kiedyś coś takiego, ale nie brałem tego.
Wziąć?
Wiesz, zobaczymy.
Jolo? <laughs> Dobra.
Wiesz, może akurat ten kurwa boss wybuchnie, czy co?
<laughs>
<laughs>
A ja mogę wziąć dwa, że potiona nie będę marnował przy użyciu na 65% szans, a druga, że też będę leczył innych, nie? Bo headshot damage to nie bardzo mi się to opłaca.
Ja wszystkie poprawy wykupiłem i się wypompowałem z kasy.
Czy ja kupię tego Randala, tak? Ronalda znaczy.
Ronaldo.
Ronalda.
Ronaldo bierz.
To ja mogę kupić. To się coś tam kasy zostanie.
Ja mam 5, mogę pożyczyć.
<laughs>
<laughs>
Wezmę to też, że wszystkich leczę.
O, ja wziąłem ready, sorry.
Idę. A, już wykupiłem.
I już kupiliśmy i tak.
No. Arena of Fortitude.
Kupmy się.
Kupić się tylko na kibelku można.
Znaczy, chyba nie zdążysz.
I to po tym to nie ma już więcej grania, czy coś jest jeszcze?
Nie ma.
Ale jest cztery chyba ścieżki, tylko jest odblokowana jedna.
Aha. Potem jeszcze trzy inne, tak?
Nie wiem, czy inne mapy są, czy nie. Dobra, może jakieś miejscowe ogarnijmy.
O! A czemu my mamy taki ten?
Co?
O, jest to ten.
Jak blisko jesteśmy, to łączy się takim
Co mamy?
Jeśli któryś z nas zadaje damage, to drugi też zadaje damage.
czymś.
Znaczy tak jakby jakikolwiek damage byśmy zadali, to wszystkim bonusa daje.
Myślę.
Dobry motyw.
Oła, oła.
Ej, to nie jest dobre miejsce chyba.
Nie.
Ała, łapie mnie z...
No.
A, po prostu wszyscy dostajemy damage wspólnie.
Dobra, chodźcie gdzieś kurwa na dół czy gdzie.
Kurde.
Elity dropią te.
Życie.
Różne rzeczy dropią. Bomby.
It burns.
No nie mam jak się ruszyć.
Boss.
You should tend your wounds, One Eye.
Ktoś się tam wkurzył na mnie.
Au, pali mnie.
Strike them down!
Pijcie te mikstury czerwone.
Pije.
Podnoście granaty.
Alas, the Globadier's dead.
Kur.
Go and die, One Eye!
Kurde.
Lilia save me.
Ty, ten eliksir niekończących się bomb, nie?
Mhm.
To 4 miałem i rzucałem.
Warpfire throwing.
Dobrze.
I think we
Z góry idzie.
Ej, musimy się ruszyć stąd.
Czemu? Dobra miejscowa.
No ale oni...
This is nothing. You should have seen me at
A myślę, że oni cały czas się będą spawnić.
Bo będą, bo to jest survive.
Tak, tak.
A no, survive the onslaught, faktycznie.
Ej! Święty zwój.
Gdzie ten scroll? Tam. Na górze, dawaj, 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 chodźmy.
Biegnij. O, jest eliksir bomb. <laughs> Będę na kurwę.
<laughs> Bot ledwo wchodzi.
Czekaj, czekaj na krasnoluda.
Ale wy popierdoliliście?
Ja tam nie chciałem dłużej zostawać.
Boita się?
Dobra, biorę.
<laughs> Wiesz.
Nie wiem czemu, ale to mi wygląda na pułapkę.
Biorę.
Wiesz.
Let's get out of here before it falls to bits.
Trupy leżą wszędzie. <laughs>
No koniec. Ty, przeszliśmy chyba pierwszy raz. Lol.
Wypadało, kurwa. No.
Oh, cheers.
Aż idę po browara chyba.
Co za emocje.
Może level bije. A jak?
Co najmniej.
No jest.
Dwie emperorskie skrzynki. No bad. Weź.
Mikrofon spadł, sorry.
Prezent od Ronaldo.
No chyba też wyrucha rano. <laughs>
A który Ronaldo to Cristiano czy Nazario?
Ja jestem emperor. Dobrze, dobrze.
No, Tomkins więcej elitów zabił.
Czyli te takie, te większe, tak.
Mhm.
Bo ja tych opancerzonych to nie mogę zabijać, nie wiem czym.
No wiem.
Tylko z łuku, ewentualnie na ciągu. Przebija pancerz.
A po bombą, nie?
Mhm. A ty czy tylko ostatnią rundę, czy co? Czy to wszystkie rundy?
Wszystkie chyba.
Mało.
Wszystkie.
Myślałem, że więcej zrobiliśmy.
Chyba w jednej się wydaje, że zabijasz, nie? Z 200, 300.
No, no.
Ma się te staty, co?
No. Jeden ci zabrałem.
Jedną zabrałeś.
<laughs>
Ostatni raz.
Nie możesz mieć wszystkiego. Trzeba ci coś zabrać.
A mało brakowało tylko 4.
No. Ty z tego łuku od razu 100 naraz zabijesz.
<laughs>
To teraz będzie jakaś co, nowa ta, czy jak?
Nowa ścieżka chyba. A ja to...
Każda plansza będzie inna?
Nie wiem. Ja to i tak pauzę zrobię.
Byłby. Przecież ten update to ważył w chuj, nie? Tak naprawdę.
O tak, no jest.